W piekarniku są ciasteczka. Tu już się nic więcej nie otwiera na tej stronie? Chyba nie. Musimy zobaczyć następną stronę. Zobaczymy, co jest na następnej stronie. Tutaj chyba drzwi trzeba otworzyć. Puk, puk. Kto tam? Kto to przyszedł? O, wow! To przyszła... Czekaj, to jest jakaś ciocia chyba. No, niespodziewany gość.
Ciocia.
Ciocia, no pewnie. Ciocia Matylda. O, widzicie, zasłanialiście mi i nie widziałam. Ciocia Matylda, tak? A tutaj gwiazdka po niebie. Widzicie, jak się przesuwa gwiazdka? Tutaj można gwiazdkę przesuwać.
Ale o nie! Nie ma sanek.
Wow, a tutaj każdy dostał prezent. Zobaczcie, jakie prezenty tutaj przygotowali, widzicie? Wow.
Tak.
Perfumy, skarpetki, zegarek, książka, szalik i torebka. Super. A tu jakie prezenty leżą pod choinką? Czym tutaj się Tynio bawi? Czym się Tynio bawi? Co to?
Wóz strażacki!
A to choinka, tak. A to kto jest? Pies.
K. K.
I choinka się rozsuwa, tak? Można choinkę wyciągnąć. Super. A tu z drugiej strony aniołki są. A kto to jest?
Józef!
A to?
Maria!
A to?
Pan Jezus!
Pięknie.
Bo moje spadają.
O. O, i tutaj też choinka jest za drzwiami, tak? Super. Te klapeczki są naprawdę fajne. Dalej jestem na etapie słuchania audiobooków i jestem już poza połową serii o siedmiu siostrach Lucindy Riley, jeżeli dobrze pamiętam autorkę. Właśnie kończę, zostało mi dosłownie pół godziny, żeby dosłuchać Siostrę Perły, więc zostaną mi dwie historie sióstr, które znam, w sensie siostry znam, historia zaginionej siostry, no i historia Pasalta. I powiem Wam, że ta seria bardzo mnie wciągnęła, bardzo mi się podoba, ma fajne historyczne tło, są takie obyczajówki. Jest tam jakaś powtarzalność, dlatego że w każdej jest wiadomo jakaś tam historia miłosna i zawsze to się zaczyna dużo, dużo dalej, więc ta dziewczyna poznaje to swoje biologiczne podłoże od takiej bardzo dalekiej strony, żeby je też może lepiej zrozumieć. Nie zawsze te historie miłosne są szczęśliwe, co jest fajne, bo jakby nie to, że jest fajne, że historie miłosne nie są <laughs> szczęśliwe, ale tak życie wygląda po prostu. Tak więc bardzo mi się spodobała ta seria, jest bardzo przyjemna. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, co podejrzewam, że wiele z Was już zna, dlatego że jest to stara seria, zresztą ta autorka już jakiś czas temu zmarła niestety. Natomiast jeżeli jeszcze jakimś cudem nie poznaliście się z tą serią, to ja polecam do czytania, to są takie konkretne cegły. Natomiast ja sobie słucham tego w audiobooku, na audiotece, wszystko jest w ramach tego abonamentu audiotekowego, więc możecie sobie nawet spróbować, bo tam są jakieś, wiecie, próbny okres jakiś, więc możecie sobie spróbować w ten sposób zacząć i jak Wam się spodoba, no to ewentualnie wykupić i słuchać dalej. Ja polecam. Jeszcze teraz sobie trochę uzupełniam, zostało mi parę minut, córka jeszcze śpi, znowu będę ją musiała obudzić jak wczoraj. Nie narzekam, jest dobrze. Jeszcze sobie tutaj trochę cały czas uzupełniam pomału ten mój nowy junk journal z tego roku i z tego wyjazdu. Miałam zrobić stronę tytułową, nie zrobiłam strony tytułowej, ostatecznie zaczęłam już od razu od pierwszego dnia stycznia. Stronę tytułową zostawiłam pustą. Nie wiem, aha, nie pokazywałam Wam w końcu, jak to wygląda. Tutaj są nasze bilety wklejone. No tam Wam nie mogę dalej pokazać, bo są dane dzieci. Tutaj jest na wierzchu Błażeja bilet, więc mogę Wam to w ten sposób pokazać. I tak to mniej więcej wygląda. Tu natomiast jest z wyjazdu naszego na podpisanie umowy kredytowej. W tym czasie moja mama przyjmowała księdza po kolędzie, więc dzieci dostały obrazki i dlatego też to tutaj jest. No, takie rzeczy. Właśnie tak to mniej więcej wygląda. Tutaj już nie mogę Wam pokazać, bo to już cała masa zdjęć dzieci. Tutaj tak samo, także to, co mogę, to pokazuję. Nie wszystko mogę, no bo to jest też takie bardzo prywatne miejsce, jak wiecie, nie wszystko my udostępniamy w internecie. Natomiast jeżeli to w jakiś sposób pozwoli Wam się zainspirować, no to <laughs> proszę bardzo.
Mam tutaj swój reading journal i pora na uzupełnienie grudnia. Jak widzicie, w grudniu nie szalałam. Aczkolwiek kilka tych książek udało mi się przeczytać fizycznie i odsłuchać i mam do uzupełnienia 4 mini recenzje, 3 części z Siedmiu Sióstr i drugą część o Wilczej Jagodzie. No a tutaj już jest 2025, na razie niewiele się dzieje. Pozaznaczałam tylko te dni, kiedy jestem pewna, że czytałam. No i tutaj już sobie zaznaczyłam pierwszą odsłuchaną, przeczytaną książkę. Tak więc jeszcze nie robiłam rozkładówki na styczeń. Zaznaczyłam sobie też w bingo literkę S. I tutaj mam jeszcze do wydrukowania okładki. Muszę je najpierw zebrać z półki, żebym <laughs> wiedziała, co mam drukować. I tu już jest puściutko, muszę po prostu zrobić styczniowe, ale to wydaje mi się, że będę robiła później po prostu, nawet nie wiem, czy nie pod koniec miesiąca, jak już będzie czas na takie podsumowanie bardziej. Córka dzisiaj się chyba dosyć wcześnie obudziła, bo dosyć wcześnie zaczęła chcieć iść spać. Przytrzymałam ją trochę do tej 9:00. Zwykle w ostatnim tygodniu było tak, że szła spać nawet i tak za 20 dziesiąta. Potem spała mi długo. Dzisiaj nie wiem, zobaczymy. Jest sobota, Błażej jest w pracy, tak więc to jest ten czas, kiedy nasz syn podczas jej drzemki dostaje tablet, a ja po prostu przychodzę sobie tutaj. Właśnie zdecydowałam, że będę uzupełniać mój reading journal. Chociaż powiem wam, że nie mam dzisiaj w ogóle ochoty totalnie na nic. Jest ciemno, jak widzicie, mam w ogóle lampę odpaloną. Jest ciemno, pochmurno, głowa mnie boli i taki jakiś depresyjnie. Nie żeby ostatnie 2 dni była jakaś super pogoda, ale jakoś tak, nie wiem, mam wrażenie, że bardziej chciało mi się żyć mimo wszystko. Mniej produktywny dzień, no ale spróbuję chociaż coś tutaj trochę porobić, skoro bardziej jakieś tam ważniejsze tematy w ogóle nie wchodzą nawet w grę. Muszę spróbować jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, że uda mi się zebrać, żeby popróbować z tym programem do tego plotera. Jest ciężko. <laughs> Błażeja komputer też nie jest jakiś, znaczy ten laptop nie jest jakiś super nowy, więc ma swoje ograniczenia. No ale będę próbowała rozgryźć to i spróbować zrobić swoje pierwsze naklejki.
No ale to nie jest aż taka bułka z masłem, jakby się wydawało. No i też nie wiem, czy to jest kwestia właśnie tego, że mamy trochę starszy sprzęt, czy może moje jakieś tam ograniczenia, ale mi się zawsze wydawało, że ja się dosyć szybko uczyłam nowych programów. Nie sprawiały mi większych trudności, więc może akurat mi się uda. Co prawda na Photoshopie nigdy nie pracowałam, a pewne rzeczy są podobne do Photoshopa. Próbowałam też sobie ściągnąć aplikację na iPada, ale ona ma bardzo ograniczone funkcje i tam niewiele jestem w stanie zrobić, tak więc muszę jeszcze dzisiaj popróbować z tym jego komputerem. No, ale na razie Reading Journal. Nie wierzę w to, ale właśnie wycinam swoje pierwsze naklejki. Sorry, że z podłogi, ale to jest jedyne <laughs> miejsce, gdzie miałam postawić ten ploter. Jeszcze jest cała masa śmietków różnych, jak widzicie, ale po prostu no nie mogę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze Wam pokażę naklejki, które sama zrobiłam, bo to jest grafika ściągnięta z jakiejś tam bazy grafik, ale zrobiłam też swoją naklejkę. A to zrobiłam sama w Procreate na moim iPadzie. I teraz właśnie będę drukowała. Co prawda mogłam je zrobić trochę większe, jak tak teraz patrzę, ale myślę, że będzie to spoko naklejka na mój junk journal. Oczywiście <laughs> zrobiłam więcej, więc pewnie swoim penpalkom wyślę. Nie będę po prostu miała, ale jaram się jak pochodnia, bo to jest totalnie jakby rzecz, którą ja zrobiłam od zera i zobaczymy, jak mi teraz wyjdzie to wycinanie. No powiem Wam, że wyszło zacnie. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Te pierwsze naklejki, które zrobiłam w ustawieniach, jeszcze muszę jakby pokombinować. Czy już wykminiłam to mniej więcej, bo te pierwsze naklejki, zaraz Wam pokażę. Myślałam, że będą po prostu na całym takim, wiecie, stronie naklejkowej, a wycięły mi się tak, o, <laughs> że muszę je... No osobne naklejki mam po prostu, nie mogę się wysłowić dzisiaj wieczorem. Ale już tą zrobiłam w 100% sama. Tutaj ten napis ja robiłam sobie właśnie tak, jak Wam mówiłam, w Procreate i ta już się wycięła super i właśnie tą sobie odkleiłam i tutaj mam na swoim dzienniku teraz mój własny napis. Ja wiem, że dla niektórych z Was to będzie śmieszne, ale ja jaram się jak pochodnia, bo zrobiłam to sama i mega mnie to cieszy. O, <laughs> zamówiłam w Tesco takie liofilizowane, to się chyba tak po polsku nazywa, owoce. Właśnie córka kończy paczkę truskawek. A dzisiaj przyszły jeszcze malinki, więc będziemy testować malinki, ale jak widzicie, truskawki bardzo jej dzisiaj podeszły. Więc no, pyszne.